Cześć, pewnie się zastanawiacie, jak nas znaleźć. Wcale to nie jest takie trudne, jakby się wydawało. Jedziemy teraz ulicą Wyszyńskiego. Prosto w stronę Smulska. Zobaczycie, jak łatwo i szybko można do nas dojechać. Oczywiście zgodnie z przepisami. I chociaż czasem zdarza się zająć zły pas, tak jak ja to zrobiłem w tej chwili. Dzisiaj jest w ogóle wyjątkowo ładnie. Zobaczcie, jak mijamy teraz po prawej stronie Tesco. Zbliżyliśmy się już tutaj do krańcówki. To taka ciekawostka, bo to jest słowo, które występuje tylko w słowniku języka łódzkiego. Słowo krańcówka. Nawet nie wiedziałem, że jeździ tutaj osiemnastka, ale o tym zrobimy osobny filmik. Gdybyście wysiedli tutaj na tej krańcówce, która jest po lewej stronie, to musielibyście przejść przejściem dla pieszych tutaj przy tym skrzyżowaniu, które jest na wprost. I prościuteńko tą alejką prosto do naszej tlenowej odnowy. No akurat ta brzydka wielka czarna Skoda nam to zasłania. Jeśli pan się zobaczy na tym filmiku, to bardzo przepraszam, bo ta Skoda jest tak naprawdę bardzo ładna i jeździłem kiedyś taką super auto. Ale jak już tylko ruszymy spod świateł, to zobaczycie, że to wcale nie jest takie trudne. Chyba że wytnę ten fragment, jak będę potrafił. Tak jak nie będę potrafił, to będziecie wiedzieli, że nie potrafię, bo pójdzie to w całości. Docencie to, bo włączyłem muzykę, żeby YouTube nam tego nie wywalił za prawa autorskie. Jedzie z nami moja córka, ona za bardzo nie chce śpiewać. Może to i lepiej. Słuchajcie, zobaczcie, skręcamy tutaj teraz w prawo. Mogłem wziąć gimbala zamiast córki.
Myślałem, że się nada. Ten pan rowerzysta jedzie oczywiście prawidłowo. Taka ciekawostka. Korzystając z tlenoterapii, mógłby zwiększyć wydajność swojego ciała o 10%. Mógłby jeździć szybciej o 10% i dalej o 10%, a do tego jeszcze by się mniej męczył i szybciej regenerował. Skręcamy sobie w prawo w ulicę Gimnastyczną i już praktycznie jesteśmy na miejscu. Zobaczcie, jak tu jest fajnie. Orlik, siłowienka, plac zabaw. Naprawdę bardzo przyjemna okolica. A my skręcamy w lewo do serca Smulska. Do handlowego i usługowego serca Smulska. Zobaczcie, jaki tu jest duży parking. Można sobie spokojnie, nawet takim wielkim autem jak moje, wymanewrować i zaparkować. I na wprost za kilka dni będzie już Tlenowa Odnowa.